Dobra, serwer stoi jak coś.
A wtedy jak kwestia pierścionka zaręczynowego? Sam muszę sobie.
Na kutonga.
O, jeden na kutonga, drugi na palec.
Popatrz na mnie. Falcon!
Falcon Punch, Falcon Punch, mówisz, dobra, to ja mam Falcon Crossbow.
One hit KO.
No chodź to! Kuźwa, tchórzu!
Falcon Kutong. Ja pierdykam, ten mój stojak trzeszczy od mikrofonu. Wiecie, że już go mam ponad 10 lat?
No.
Ała.
Przestań.
Ała. Ała.
Czekaj, mogę na sobie?
Ała. Dobry.
O, siema. Ej, faktycznie respienie się w sobie zabija?
Yeah. What the fuck?
Chciałem killa w konsoli wpisać, ale dzięki.
Czekaj.
Kurwa. O, usuń się.
Sam się usuń. Dobra, chłopaki, gramy w grę, gramy w mapę.
Czekaj, czekaj, bronie, other, hand,
Fist.
Oder, weź pięści do dłoni, gnoju.
fists. Dobra.
Pierdzielą się. Dobra, dawaj go.
<laughs> Jaki gangbang!
Dawaj go.
Ah, come on. The story is that the police station received a case. Screams and roars came from the deeps of the Aurora Forest.
According to nearly residents, there were five people who went to the Aurora Forest some time ago.
And they still haven't seen them.
They may have been killed in the forest.
And the protagonist went to the forest himself to explore the story.
What happened in the forest?
Where were the five people?
Wykrzyknik, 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 znak zapytania, znak zapytania.
February
February 16,
Luty.
16.
2012.
Uuu, Aurora Forest.
Forest.
Może ta mapka jest sprzed 12 lat.
Ale muzyka. Skąd ja znam tą muzykę?
Chyba 12 lat temu był 2012?
Widzę Chuckena.
Tak.
Oh my god.
<laughs> Tak.
Oh my god.
Weź pod uwagę, że w 2012 niektórzy widzowie się nasi urodzili.
O. Ej, tracę łapy.
Oh my god. Nie, ja mam.
Wejdźcie tu, tu, tu.
A tu jak się pójdzie, to się traci łapy.
Gdzie?
Weź ten.
Gdzie?
Tu gdzie ja stoję.
Tu. Max nie traciła, co jest?
Ej, co? No
<laughs>
Ała, przestań mnie bić.
ważniak widzę na siłce.
Kuźwa.
Mogę was?
Welcome to Aurora
Welcome back, Aurora Forest,
O, straciłem łapy.
Forest.
Aurora Hotel.
Welcome, go back.
Welcome, go back, oh nice.
Welcome, go back to Aurora Forest.
Welcome.
<laughs>
Ej, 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 bez skakania.
<laughs> Go back to Aurora Forest.
O, przepraszam, kurde.
Bez skakania,
To jest,
A mam kolana!
kurwa.
panowie, moja kabina to na mojej działce. Zapraszam, zapraszam.
Kabina prysznicowa?
No kurde.
Let's go, let's go, otwieramy.
Proszę, otwieram wam drzwi, wejdźcie pierwsi.
Dzień dobry. O nie!
Co?
Kurde. Co?
O
Co się stało?
O nie, zwłoki.
nie! Co się stało? Spalone zwłoki.
Martwe zwłoki.
On żyje chyba jeszcze.
O co to jest? O co? O!
Ło.
Co znalazłeś?
O!
Ja widzę cień sam. A, to do obcinania paznokci.
Ścipcie! Masz, Chucken.
Szczypce do...
Dobra.
A po co mi szczypce do obcinania paznokci? Nie mam aż takich wielkich.
Kto nie skacze, ten z Garry's Moda. Hop, hop, hop.
Skaczemy, skaczemy!
Skaczemy, skaczemy.
O, to jest jeszcze otwarte.
Czy to zamknięte?
Dzień dobry. Okej, nic tu więcej nie ma.
Witam, witam serdecznie bardzo. O, witam w mojej chacie pośrodku lasu.
Czemuś śnieg pada w domu.
Chodźmy na górę.
Chodźmy.
Bo może.
Zobaczmy tu. Mamy zamknięte.
Pustki.
Serio nic tu nie ma?
Pustki.
Widzę światło.
O! Find tool to remove chains. To jest to, czym mnie rzuciłeś.
A ja go rzuciłem w ciebie!
Gdzie to leży teraz? To jest
<laughs> Tutaj
Wow!
pytanie.
mam.
No.
Dawać, otwierać płaską teksturę 2D.
No wiesz, bo to jest takie luźne, to myślałem, że to wiesz, trzeba podnieść i ten. Znaczy to nie będzie takie luźne.
Czy to zniknie? Czy ta teksturka zniknie?
Rzuć, rzuć, ej, nie, stój, stój, Max, rzuć to, rzuć, rzuć w tym.
Ha-ja! Fuck. Ha-ja!
No. O, <laughs> właśnie.
Yo! Let's go. You are condemned.
O no.
Jestem kondomem, nie!
Go
Jesteś condemned. Go
Go
back to car.
back to the
back to car, aha.
Okej, koniec mapy, idziemy.
car. Nara.
Wow. No, kazali go back.
Nara, do widzenia. <laughs> Otwórzcie normalnie te drzwi.
Możecie otworzyć drzwi, dziękuję. O nie!
Ej!
O, co to jest?
Co to jest?
Ej, zasłaniacie
Co
Oj, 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 oj,
mi!
to jest?
oj, oj, oj!
What the fuck was that?
Ja nic nie widziałem, bo zasłanialiście mi.
Naprawdę?
What?
Grubasy.
Co to było? O.
Ej, jakie katakumby.
Ej, co mu się stało?
Ej, nie podoba...
Ej, ma rękę zdrową.
Ej, słyszycie to?
No?
Jego żona Rąsia żyje.
Trochę taki Fredosław.
No, ho, ho, ho.
Uhu. Ej, idę w prawo. A, dobra. <laughs> Tam były deski.
<laughs> Nie,
Jakie pozycje?
To drugie prawo, Rocky.
no, to drugie
<laughs> Ej,
Pamiętaj.
prawo.
mogę na tym usiąść?
A!
Czy... Nie gadaj się, że nas goni.
Nie.
I don't know.
Nie możemy nawet sprintować, więc...
Mogę usiąść na kolcach? Znaczy na haku?
Ale można skakać.
Nie skakak!
Skaczemy!
Nie skakak!
Nie skakak.
Nie skakak?
Nie skakak! O, co to jest?
Ej, przynajmniej prąd jest.
Brama. Kołowrotek jest potrzebny.
Nic crank.
This door need a crank!
Krank? Ej, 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 nie
No przepraszam,
Crank!
skaczemy, kurwa.
przepraszam.
Ten jak się zgiął.
Uuu, wszyscy są tacy dziwnie zgięci na tych hakach.
O!
<laughs>
Prawie kawę rozlałem na biurku!
Stare, dobre jumpscary! Yes! Yes! Jak mi tego brakowało!
Kurwa! Się zlękł.
Ej, bardziej się Chucken zestrachał ode mnie. Co się dzieje?
Jak mi tego brakowało w Garry's Modzie! Jezus Maria! Let's go.
Oh god.
Co się dzieje, że Chucken bardziej zestrachał ode mnie?
Oh god. Nie spodziewałem się tego.
What the fuck? Typowy PNG 2D.
O!
Typowe, kurde, lata 2012, nie?
Ojej! Ojej!
No, pamiętam te pierwsze mapki, w które graliśmy wtedy.
Gdzie ty mu to wsadzasz?
W tyłek.
No, Rocky, kuźwa, bo jak
Why?
No chcę przejść, ale ty...
to zgubisz...
No tak, zgubię. Chciałem przejść, ale ty mnie
Gubimy, gubimy!
zablokowałeś. Co to było?
Gubimy, gubimy.
Ej, chop ucichł chyba.
Yep.
Dobra.
Kręć, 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 kuźwa!
A, bo to trzeba kręcić. Wszyscy? Dobra.
Wszyscy.
No.
Jak to dubuchało.
I'm scared.
Ja nie chcę iść pierwszy, bo znowu ten jumpscare mi wypierdzieli.
Ja idę. Ja chcę. Ja chcę.
Co jest?
O!
O!
O, co? O, ała?
Spadamy w dół, spadamy, spadamy, ała!
O, okej.
Pod katakumby?
Okay.
Why?
Podoba mi się ten horror.
A widzisz?
Zdjęcie z rodziną jakieś.
Chodźmy stąd.
Co jest? Tu zamknięte.
Kloset.
Tu zamknięte, ale o, otwarte.
O. Jedzenie!
Może świecznik? Nie.
What the
Ale pada!
Jedzenie.
fuck is that zdjęcie though?
Ej, patrzcie na ten efekt za oknem.
Czekaj, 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 poga, poga, poga.
Ale leje!
Czy to jeszcze jest Garry's Mod?
Kurwa!
Podniecamy się takimi prostymi efektami, bo to Garry's mod, nie?
No. Czy to jeszcze jest Garry's Mod?
Wow. Realizm mod.
To jest zamknięte.
O. Co jest?
A nie, zaraz.
To jest otwarte.
E?
A jest dźwięk jakby?
Tak.
Bo się zamykało.
Co jest? Co jest? Co jest? Co jest?
O, pamiętasz ten obrazek,
U, panowie
Ujojo!
Max?
rycerze.
Skąd on jest?
<laughs> O, on jest
Ej, skąd on jest?
Co to?
chyba z tego, z horrorku o tej latającej głowie, myślę? Nie, nie, wiem skąd, wiem skąd.
Nie.
Ta gra o labiryncie, jak to się nazywało? Ta stara gra o labiryncie, w którą grał Markiplier, kurna. Coś tam Dark? Przestań. Przestań.
Can we leave?
Ale wiesz, o jakiej grze, Max, mówię, nie?
Tak, coś kojarzę.
Jaki efekt?
Taka stara gra o labiryncie.
Dungeon Nightmare, Dungeon Nightmare.
Dungeon Nightmares, właśnie.
Dungeo.
Wow! Bigfoot! Co on tu robi?
To był Bigfoot!
<laughs>
Oj, nie podoba mi się ta muzyka.
Dlatego idziemy do niego tam.
Halo, panie Bigfootku?
No.
Słuchaj.
Can you just open the door?
Uuu.
Ci rycerze mi się nie podobają.
Ojo!
Fajnie, fajne to jest.
Nie zbliżam się do niego. O! To nie jest
O!
Co to było?
Bigfoot! Co to było?
To jest jakaś granny gruba. Albo lunch lady.
Lunch Lady! O, hello.
Cześć.
Yo.
A, puzzle trzeba zebrać, patrzcie. O!
Puzzle?
Collect all pieces of
Collect all pieces of the
A gdzie to może
painting.
painting.
leżeć?
Tutaj gdzieś coś się.
O! O! O!
Okej.
O, to na dworze musimy. Okej.
Na polu jest.
Dobra, tu skaczmy, żeby było szybciej, bo to puzelki.
Skaczemy, skaczemy!
O, mam puzzla.
Okej. O, jaki wielki. <laughs> That was she.
O, jaki wielki puzzle. Mogę go ułożyć? Nie, bo ostatnio dostałem komentarz, że dzieci was oglądają, a wy się zachowujecie, jakbyście mieli 13 lat, bo podteksty.
Yeah. No. We don't care.
We don't care.
We don't care.
We don't fucking care.
Jesteśmy sobą.
Korzystamy z tego, że jeszcze mamy ten wczesny humor.
Ej, to w sumie pasuje. Mam 26 lat i idealnie połowa mniej to 13 mentalnie.
Jest dokładnie.
Yes.
Nice.
Ej, czy to Garry's Mod? To zegarek się rusza, zobacz.
O kurde.
Rocky poszedł sam. Oj, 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 no, nie, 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 chodź, czekaj, czekaj, czekaj.
O, no, no, no. No, no, no. <laughs> Później tam pójdziemy.
A ja słyszę te dźwięki otwierania drzwi tak jak wy.
Squeak!
Squeak?
O, fuj.
Co za dziecko? Cześć, panie
Głowa w...
Skądś kojarzę ten obrazek?
rycerz.
I don't wanna... Rocky, gdzie jesteś?
Poszedł tam.
Poszedłem tam w lewo. O, dobra, ja sam nie idę.
Rocky!
Czekaj, bo to mamy jeszcze drzwi.
To.
Zamknięte.
A tu na górę nie szedłem.
Tak. Dobra, a to...
Tu byłem, to tam.
Czekaj, czekaj. Dobra, chodź, a tu byłeś? Tu?
Tu właśnie zawróciłem, bo stwierdziłem, bardzo długi korytarz, panowie.
Why? O, let's go!
Okej, okej.
A dobra, jednak nie. <laughs> Wow.
<laughs> I pu! Patrz teraz, patrz teraz, patrz teraz,
Bardzo sympatyczna ta.
O, tam nie ma nic.
patrz teraz, patrz, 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 patrz!
Ale jumpscare, ale jumpscare, będzie jumpscare?
Jest piece of puzzle.
Okej.
Run!
Run?
Jak to run?
Run!
Run!
Ja nie mam...
To! O, szybki jest!
No nie mogę przejść!
Szybki!
A już!
O, okej, okej.
Okej. Jest tam kolega? Nie ma.
Biorę to i to wsadzam do obrazu.
Ale to jakbyśmy nie skakali, to jest run, a my idziemy tylko.
No?
<laughs> What the fuck?
O, ja mam kolejny kawałek puzzla.
Co jest? Co jest napisane?
Tormented.
Mona Lisa mi się zaśmiała na obrazie.
Ej, wow, pokaż, pokaż gdzie.
Jaka creepy Mona Lisa.
Chcę ją zobaczyć.
Patrz na tu Mona Lisę. <laughs> Czekaj, czekaj, przechodzę z dużymi
Patrz ją.
Oj, oj,
materiałami.
Ale ładna, ale ładna Mona
oj, oj.
Ładna, sympatyczna, śmieszna.
Lisa. Śmieszna, śmieszna Mona Lisa.
Jaka...
Ej, mamy na czerwono
Wchodzimy tu?
Go.
Tormented napisane.
Wiem, widziałem.
Tak. Ono, chucken, uważaj.
Ile jeszcze kawałków? No tak jeszcze z 3 kawałki możliwe.
Trzymaj się prawej ściany.
Chyba.
Dobra, tu nie ma nic.
Yep. <laughs>
Zasada prawej ściany?
Ta.
Ja mamy tutaj labirynt w bibliotece.
Czy wy poszliście na górę?
Nie.
Nie.
Jeszcze nie, dobra. To ja pójdę na górę, no bo co tam?
Ej, nie, nie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Poczekaj na nas.
Coście mieli?
A, T-pose jumpscare.
Latające zwłoki. Mam.
T-pose jumpscare.
No teraz powodzenia z wyjściem tutaj, nie?
<laughs> Z takim małym kawałkiem. Słyszę, jak się tłuczesz tam.
<laughs> Cicho się, kurde.
Tak, no bo <laughs> mamy korytarz taki wąski, a on idzie z tym.
Jak rozwali, połamie zaraz.
Gdzie jest wyjście?
Tędy.
Znalazłem pluszaka.
O, dobra.
Są jakieś znajdźki chyba.
No idę, spokojnie.
Chucken! Szybciej!
Tu?
No gdzieś już mnie zgubił.
No idź!
Tędy.
O, no.
I wyjście masz.
Jesus. Dobra, mamy.
A pomnik da się? O, pomnik.
Ała!
<laughs> Jak to znów w czachę?
Gnojku, kurwa!
No.
On mnie goni, on mnie goni, on mnie goni, on mnie goni.
Nie.
Ja bym najpierw poszedł do piwnicy, a potem do tego. Na strych.
Yep. Ha! Ha!
No ale przerzuciłem, bo myślałem, że...
Jaki? Zyzol, zyzol.
Dobra, chodźmy do piwnicy, panowie.
Chodźmy do piwnicy!
Wiesz, ty chamie. A na górę nie?
Na razie, no najpierw do piwnicy.
A, Rocky, patrz to. Otwórz te drzwi.
Ty, jak się wolno otwierają. O, sekslochy!
Yep.
<laughs> Ja pierdolę.
Jak poleciał?
Jaki chętny.
O no.
Faktycznie to są lochy.
Ej, szkielecior.
O no.
No ja wiedziałem, co tu będzie.
O no.
Co ty myślisz?
On ma doświadczenie.
Jest puzzle.
Mm?
<laughs>
Naprawdę, nie, ja muszę zrobić 3 łyki kawy, bo mam nalane pokurek. Zaraz wyleję.
Why? To jest takie, kuźwa, staromodne, ale takie efektywne.
To jest takie staromodne, ale śmieszne i dobre i skuteczne.
Yep.
Wyszliśmy z piwnicy, Rocky, jak coś.
Ech, dobra. Ja serio bym wylał kawę, jakby to tak dalej miało wyglądać.
<laughs> To jest takie piękne.
What the fuck?
Kurde, aż
Najlepsze.
Lubię to na ryj dostawać.
mi się stare czasy przypominają.
Oj tak.
Ja dalej mam za mięciutkie serduszko na horrory VR, ale tu już się uodporniłem.
Chodź! Let's go na górę!
Na strych musimy iść teraz.
Let's go!
Poczekajmy na Rockiego, aż wyjdzie z piwnicy.
A, bo on tam dochodzi do siebie.
A nie, on już tu jest! Patrz, czeka na szczycie kuźwa tych schodów.
Ej!
Ham.
Siema. <laughs> Jak w Doorsach chciałem zapozować.
Rocky, chcesz figurę? Kurwa. <laughs>
<laughs> Co?
O!
Jak to się stało?
Oh, what the fuck?
Nie wiem. Nie wiem.
Jaka siła między nami?
Oho! Dobra, idziemy pić.
No, siła między nami. Mm.
Idziemy pić. Wait a minute. Wait a minute.
O, jest obraz.
Wait a minute. Co pan bo nie, nie, gdzie mi tu, kurwa?
Dzień dobry.
Co podać, kurwa?
Moja zapłata.
Dawaj, dawaj <laughs> tę kijkę.
<laughs> Ej, jak krzesło ty miałeś na łbie idealnie.
<laughs>
Wow!
<laughs> Robimy raban.
Au!
Ej, oczy z Doorsów.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie! Ja tylko to podniosłem!
Mam krzesło!
Ja tylko to podniosłem!
Co się przejmujecie?
Wait for me. Wait for me.
Jakieś głupotki, kurde.
Wait, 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 wait for me.
No chcę wziąć to krzesło!
Au!
No, to krzesło chcę wziąć! Upuściłeś obraz.
No wiem, bo mnie uderzyłeś. W ogóle patrzcie, co jest na tym obrazie. Tej pani jest bardzo dobrze.
O, przerzuciłem.
Zostaw moje tańczenie w spokoju.
Patrzcie, tej pani jest bardzo dobrze.
<laughs> Jaka złamana.
Weź to krzesło!
<laughs> Sorry.
Bo nie mogę podnieść.
Zaraz połamiesz tą panią.
Ho!
O!
Co jest? Co?
Przejście! Rocky,
Uuu.
Uuu!
łap! O!
<laughs> Znowu to samo.
O no, pajęcyna, pajęcyna. Fuj, fuj,
O,
A ja
fuj, fuj.
ojejku, przeszedłem.
przejdę. <laughs> Zło.
Fuj, nie lubię. O, shotguny!
O!
Ej!
Give me...
Idź do ostatniego stołu.
Please.
Chucken.
O! Ej, what the fuck?
Co?
Ty mnie zaatakowałeś krzesłem i pomnikiem.
A ty mnie kurna pomnikiem zaatakowałeś, gnoju.
Nara! Nara! A!
Uuu.
O, o! Co jest? Why? Zęby! A!
Schodzimy do piekła.
I schodzimy, schodzimy! Ej!
O.
Excuse me?
Quake normalnie. Coś.
Ojoj!
O!
O!
Ojoj, oj! Oja! Dawaj, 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 no Doom!
Dobra.
Doom Slayer!
Kurwa, gdzie my jesteśmy?
Może...
Przeładowanko, przeładowanko!
Ja też. Cover me, cover me.
Yeah! Co jest?
Za nami? Przed nami?
Nie wiem. Oh my god.
Tu w lewo jest
Oh.
Max, pilnuj tyłów.
taka mała przez... Aha, tu klucza brakuje.
Dobra, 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 brakuje klucza.
Dobra, to idziemy. To idziemy tędy.
Znaczy nie wiem, czy klucza po prostu zamknięte i nic się nie dało zrobić. Ej, to jaki Quake normalnie.
Kłakę! Co jest?
Potworki,
Dawaj.
Nie!
zombiaki.
Ała!
Przepraszam.
<laughs> Przepraszam, przepraszam.
Okej.
<laughs>
Headshot, headshot.
O! Co to będzie?
Ty no Quake!
Co to będzie? No kłakę!
Nie, to jest kurde taki Doom bardziej bym powiedział.
Da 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 da!
Tu w prawo chyba. Nie.
O!
Wow! Fast!
O, zombie.
Oh my god, oh my god!
Nice. Ile mam fragów?
Fajne jest to, że oni tak z wody też wychodzą.
Ja, dawaj ich! Nice!
Ja i...
Prawo, lewo, lewo.
Lewy do prawego.
Lewo, lewo, prawo.
Lewo. Co jest, kurwa?
Co to było?
I don't fucking know.
<laughs>
Wow, to jest
Nie gadajcie, że to labirynt, a nie, nic.
To jest zamknięte.
labirynto! E? Uważaj, uważaj, Rocky po prawej.
Tu w prawo chyba jest ten, to kółko.
Nic nie ma. Czekaj, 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 czekaj.
I don't know.
Chodźmy dalej, chodźmy dalej, chodźmy dalej.
What the shit?
O, o!
<laughs>
<laughs>
Gnoje.
Jest,
Max, teraz ty idziesz
O,
mamy to.
pierwszy.
tu jest wielki.
Ty, puść Maxa przodem może.
Atak!
Zombiaki.
Attack on the Titan.
Czekaj, kurwa.
Wyjdą tędy.
Bam! Bam!
Przełącznik.
Bam! Wajcha. Bam!
Przełącznik, włącznik.
Wajcheł. Dawaj go.
Mateusz Wajchę przełóż.
Dawaj, dwa, jedno i drugie.
Dawaj drugą.
Jest!
Ej, można kucać i jest się pod wodą.
Niech Max idzie przodem. Rocky został Max, żeby szedł przodem?
Co to?
Czemu?
Czuję się, jakbym był w piekle.
What is... Bo to jest piekło!
Ej, fast zombie!
Nie widać go w tej wodzie
Fast zombie!
No.
praktycznie.
Nie widać gnoja.
Cwaniak.
Co teraz?
Nie wiem.
A, otwieramy, otwieramy.
No, Max, idź przodem.
Czemu Max?
Bo chcę, żeby mu jumpscare wyrąbał.
O Jezu.
A, zabrałem ci fraga.
Zostało mi 26 ammo, jak wam?
I don't care. Dużo.
40, 50 łącznie. O, czyżby final boss?
Oj. Poseł.
Może ten Bigfoot.
Oj, chyba.
Uwaga, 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 bronimy, bronimy, bronimy!
Bigfoot!
O, to jest ten!
Bigfoot!
Co jest, kurwa? Co to jest?
Wilkołak, co to jest?
Co to jest? Oj, dobry model! Dawaj go!
No?
O nie, ładuję, ładuję, ała!
A jeszcze fast zombie.
Zombiaki, zombiaki, dobra, zajmę się nimi.
Ja też ładuję, ładuję.
Dobra, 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 ja ładuję, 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 ładuję,
Dobra, a ja będę w niego strzelał.
Mam loła, mam loła.
ładuję!
O, ja już praktycznie amunicji nie mam.
Dobra, rozwalone.
No właśnie, co?
One się pojawiają cały czas!
A gdzie? A, że zombie, dobra. A co z amunicją?
Tak!
Dobra, o,
O!
Nice, nice.
zniszczyłem gościa.
Dobrze.
Dedły wszystkie zombie.
What? O.
<clears throat> O!
O.
O, nie mamy shotgunika już.
O.
Oj, fuj.
Ale żyjemy, żyjemy.
Ale mam loła, loła.
Oj, ale grzyb wyszedł na suficie.
To jest czarna pleśń, nie wdychajcie tego.
Nie, grzyb.
O.
A później kill w konsoli.
Grzybek. Grzybek, grzybek.
Grzyb, grzyb.
Gdzie wy...
Let's go, let's go.
Tu jaka maszyna.
Kurna, co my jesteśmy w backroomsach?
Ciągaj wajchę! Ciągaj wajchę i idziemy stąd. O, otworzyły się drzwiczki.
Uuu.
Poczekaj ta.
Nie.
Takie od sejfu. Idź Max przodem.
Abu! O! Nie?
Bu. Habu.
O no!
O, kolejna zagadka.
Shape button number order.
O! Dobra, pierwsze kółko.
Jest, dobra.
One kółko, okej.
To idźcie, idźcie, a ja tu zostanę. Co jest?
Przeszedł ten potwór.
Dobra. Mówcie mi, co będzie.
Dobra.
Ja tu zostanę.
To ja skaczę.
Uważajcie na siebie. Pierwsze kółko.
Trójkąt trzeci.
Dobra.
Pięciokąt czwarty.
Czekaj, czekaj, potrzebuję drugie najpierw.
Mhm.
Co jest?
A nie podobało mi się to.
U, to otwarte. U, łazienka.
Trójkąt? Trójkąt?
Kwadrat 2.
Trójkąt był trzeci.
Kwadrat 2.
O, okej.
Otworzyłem!
Jej, drogą eliminacji.
Ale nie zwiedziliśmy chyba całego.
Co to jest?
Co jest? Co jest? Co jest?
Co to był za Slenderman?
Rocky?
Pojawił mi się na 1,5 sekundy.
Rocky?
Żyję, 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 żyję.
Rocky, where are you?
Wracam się, ale pojawił się Slenderman. Tu, Chucken, tu wróć się.
Szlanda!
Gdzie?
Czekaj, ty nie widziałeś mnie tutaj?
Widziałem ciebie, ale szukałem Rockiego.
Tu. No, <laughs> mówiłem, że wracam się.
Aha. Szlanda, man?
Szlanda! Niemiecki Slenderman.
Szlanda ma! Uważajcie na
Co jest?
parę wodną.
Nie podoba mi się to.
Mogę... Ha!
O shit.
Można wdychać.
Ale muzyka... Czy coś za nami idzie?
Szybko, chłopaki.
Nie.
Chłopaki, szybko.
Kurde, ale miałem schizę.
No jakby pojawił się, był jeden potwór.
Chłopaki, chłopaki, szybko. O no, no. Co tu się dzieje?
Nie podoba mi się.
O!
Co jest?
Licker z Residenta, what the fuck?
Gdzie nie widziałem go?
Już myślałem, że on nas zje. Nie widziałeś go?
Nie.
Może modelu nie masz. Ho.
Co się dzieje? Co się dzieje?
Beware.
Beware.
Tu jest zejście na dół, chłopy.
O, idę.
Ale mi się nie podoba ta muzyka, jakby 106 nas goniła.
Bewa...
O!
Macie.
Mózg?
Masz.
Mózg.
<laughs> Pamiętam.
No weź, bo zaraz zginę, gamoniu!
<laughs> Moja pamięć.
Mózg.
Przez mózg.
Mózg. O Jezus Maria, czekaj, bo... Okej.
Elon Musk.
Co tu?
Oj, oj, oj. Oj, oj. Uważajcie.
O, nie podoba mi się to.
Elon Musk.
No, coś tu się zaraz pojawi 2D.
Musk. Elon Musk.
Przestań.
Co jest? Co jest? Co się stało?
Jakiś mięsny potwór poszedł w prawo, z lewego do prawego, tak.
W prawo? Dobra, idę, idę, chodź, chodź.
Z prawa do lewego.
Dobra, dobra.
Chucken kawa, kawa chucken.
Z lewego do prawego.
I jumpscare. I jumpscare.
Jakiś...
Teraz.
Nie można było przeskoczyć.
O! Patrz!
I...
W jailu jesteśmy?
Przeskoczyłem, Rocky! Pato!
O ty chamie, ty!
Wow!
<laughs> Nie mogę przejść dalej.
Wow, dobra, zostawiamy go, zostawiamy.
Wow.
Patrzcie teraz na tego jumpscare'a.
Gnoju.
O, hello.
Uuu, zajebisty.
Dobry jumpscare.
Hell!
Piekło.
Piekło.
Helvete.
Nie, brakuje tu o, hello.
<laughs> Otwieram.
<clears throat> Otwieramy, otwieramy.
A tu co mamy?
<clears throat> Nic.
Zamknięte.
To jest Dorni za kij.
This door needs a key!
Idornicaki. Tu będzie jakiś 2D jumpscare.
Potrzebuję... Patrz, patrz teraz. 3, 2, 1. Bu!
1, minus 1, minus 2, minus 3.
Bu, bu, bu! Teraz! Bu! Nie.
<laughs>
Kurwa. Idę tu.
O Jezu! To ten mięsny potwór!
To był licker!
Ja sobie muszę...
Marysia!
O, chociaż żebym miał 36.
Skąd żeś znalazł HP?
Zespałniłem sobie, bo miałem 11 HP, jakbym spadł albo dostał czymkolwiek, to bym umarł.
Wziąłem tą paletę do ryja i od razu się rozwaliła.
Widzisz, jakie masz mocny, mocny chwyt?
Do ryja.
Mocny ryj.
To jest do otwarcia. Przycisk.
No to... <laughs>
Kurde.
God damn it!
Be! O ty gnoju.
Jakiś przycisk tam był.
No otwarłeś drzwiczki.
Tak.
Wow.
Oj,
Brada.
Mniam klucz.
słuchajcie te kroki! Hej, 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 hej! No!
O nie, no, daliśmy się oszukać.
Chucken! Wypuść to, bo to śmierdzi!
Chucken.
<laughs> Co tam?
No. Śmierdzi tam, a ty nie masz jaj, żeby tam pójść.
Właśnie.
Byłem tam, przeco.
Nie.
Gówno.
Teraz będzie 2D.
Gówno to było w kiblu.
W gównie byłeś, gówno widziałeś. Ej, to jest dziura.
Gdzie?
A, tam była.
To się nie paliło chyba? Czy się paliło?
Paliła. O, zjaraj klucz.
Dobra.
Dobra, masz piekielny klucz teraz.
<laughs> Będzie na ciepło.
Rzuć kluczem. O, myślałem, że rzucisz, będzie efektownie.
Let's go!
O.
Kurna, długa ta mapa.
O.
Ja myślałem, że to jest, nie wiem, no co najmniej 15 minut gry.
No i na co najmniej, no masz rację, na co najmniej 15 minut gramy pół godziny.
No. <laughs>
<laughs>
Ona. Ona na.
Uuu.
Ona na. O, for fuck's sake, nie mamy tutaj kodu.
Rzeźnia.
No
What the fuck?
Don't.
Rocky! Przestań niszczyć rzeczy wokół.
3, 2, 1, jumpscare! No, mogę otworzyć, dziękuję.
<laughs>
To wy się tak bawicie.
No!
No ju!
Co? Nic nie zrobiłem.
Nie możemy przejść teraz! No.
<laughs> Tak, to jest...
Kurde.
<laughs>
Gnojku.
Na pewno.
What the fuck?
<laughs> Okej.
Ja tam idę.
A tu?
A tu nic się nie da.
A tu nic. What the... Ej, dobre efekty, nie powiem.
No. Dobry.
Tylko trochę brudno tutaj, przydałoby się power wash.
<laughs> O, taka mapa do parwosza.
Wow.
Yep.
Cement.
Albo Viscera Cleaning Detail.
O, zagrałbym.
Oh.
Mopem przejechać.
Hello.
Też bym zagrał w
Ne.
Tak zrobić wszystkie mapy.
sumie.
Ej, coś tu jest. Ej, krokodylkę znalazłem!
Gdzie ty jesteś?
To mi chyba HP przywróciło.
<laughs> Co tam? A!
O, uwaga, jumpscare, bo!
Kikald.
O!
O.
Excuse me? Podejdź do niego.
Dawaj, teraz twoja kolej, Chucken.
Ja mam podejść? O,
No i coś mu zrobił!
Zły dotyk.
Zostajesz tu!
ukradłem mu ciało!
Tak, za karę.
What the
Kurwa.
Wow, i mięśnie.
I jumpscare!
I nerwy.
Skóra, mięśnie.
Hello.
No to.
Nie ma tu nic. To się da otworzyć?
Uuu!
Nie.
Krematorium! Jaramy,
O, trzeba ich wepchnąć.
Uuu.
jaramy!
A ja też chcę.
Tak jest!
O, wow!
Jaraj się! Ej, zniknął, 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 zniknął.
Coś z nich.
Może coś... Jest, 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 keycard z nich jest.
O, keycard!
Ej kurde.
Dobrze.
Kikard z nich, tak.
Pacjent połknął keycard.
Skremowałeś ich w kikarda.
Nie, ten pacjent <laughs>
Uuu, okej, to mi się nie podobało.
Creepy jest ten potwór, nie powiem.
No, taki pająko jakiś tam.
Strasznie mi przypomina Cry of Feara.
Oh my god!
Oh god.
O, dorsy!
Run!
Co? Ja nie miałem run.
Run! Is a sick!
A.
Wow.
O, to nie!
Wow!
O nie!
O, parkour!
O nie!
Eee!
A! Dobra, idźcie, idźcie, bo się pchamy wtedy. No bo się pchamy, nie pchaj się!
O!
A!
<laughs> Jak się tam poskładał na samym dole.
Idźcie, frajerzy.
<laughs> Tam są robale, no.
Robaczki zjadły.
<laughs>
<laughs> Nie!
Haha!
Brawo!
Jest, okej.
Nice.
Robale mnie zjadły.
Oczy zadowolone. Drzwi.
A drzwi?
Ja otwieram.
Drzwi.
Yes!
Doors.
Wow.
I jumpscare!
Ej, jaka tekstura.
Dobra, tutaj prawdopodobnie będziemy potrzebowali łomu.
Tak myślisz?
Give me jumpscare.
Mhm.
O, co tu jest? O, no oczywiście, tak. Mhm.
A, zrozumiane.
Error. Error.
Ej.
Ewidentnie error.
Widzowie, jak możecie, to spróbujcie to przetłumaczyć.
Au! 15 HP żeś mi zabrał.
Co jest, co jest, co jest, co jest, co jest?
Co jest?
Wszedł.
Run! Aaaa!
Co jest?
<laughs> Podłoga się załamała i nas tam...
Okej. Okej.
Ej, to krzesło zaczęło tak brrrr robić o tą podłogę i się rozwaliło.
Okej.
A! Co robisz, gamoniu?
U kogo to?
Przeciągnąłem dźwignię.
Co to jest?
Nie wiem, weź to może się przydać.
Co ty z tym robiłeś? Co to za bąk?
Na tym się siada.
To jest...
Tu się bąki przechowuje.
To nie jest bongo, to jest świecznik.
Bongo! Jak go wybiło od razu.
Chciałem przetestować.
O, otworzyłem coś tutaj, chodźcie.
To tam. Let's go, let's go. Wow. O! SCP!
Wyjście do góry.
SCP!
Co tu się dzieje? Co to za mapa?
Coś tam saks.
Fajna, fajna, ciekawa.
Gdzie jest ten forest w ogóle? <laughs> Myślałem, że będziemy w lesie.
No właśnie, właśnie, kuźwa, w tytule był Forest.
Byliśmy w lesie, ale z lasu nas teleportowało.
O, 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 no, man.
Ło. Survive for...
Survive for 3 minutes!
Co? A jak nie, to?
Pod shiftem mamy taki kinda sprint.
A faktycznie.
Oh, god damn it. No.
Co jeśli wcześniej mieliśmy, tylko nie ogarnęliśmy?
A, coś za mną jest!
O Jezu!
Co to?
Jakiś czerwony świnior.
To jest kurwa diabeł!
Po 3 minutach otworzy się.
Oj, myślałem, że utknął!
Ale nie, ale mamy wejście przecież otwarte.
Max, biegnij! On jest za nami, on jest za nami!
No właśnie, jakbyśmy sobie Oj, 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 no, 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 no,
Wrócilibyśmy na klatkę schodową.
To jest exit, to jest exit, to jest...
no, no, no.
O, jest ich więcej! Ja
O, świnior!
No jest ich dwóch.
pierdzielę!
Ja stoję i nic tu nie idzie. Cześć. Cześć, chłopaki.
Ja jestem pod exitem.
O, cześć!
Uważaj!
O, biegnie za nami, Max!
O!
No i po co? Żeś go striggerował!
Biegnij! Biegnij!
Gdzie?
What is this, kurwa?
To jest diabeł!
A ten czarny to się zablokował gdzieś, ten ciemny.
Nie, właśnie on mnie teraz uderzył, ale nie zabił mnie na raz.
Aha.
Hej.
Cześć.
Jo.
Dobra, ja patrzę na prawo, Chucken.
Ja patrzę na lewo.
Tak ta muzyka idzie.
Coraz, coraz szybsza muza, no.
Tu, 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 tu.
Mów, kiedy się otworzą drzwi.
Goni.
O, biegnie!
Jezu się przestraszył.
O!
Gangbang! No! Ej, kiedy się kończą te 3 minuty?
Cześć.
On tu idzie, on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie.
Jest za tobą, tuż za tobą!
Oh my god!
Diabeł w exicie stał.
Kiedy możemy wyjść?
Chyba już.
Nie, dalej zamknięte.
Kiedy możemy wyjść? No to...
Diabeł, diabeł, diabeł.
No on mnie ciągle goni.
A! O, ucichła muzyka chyba już.
O, ucichło, chyba można.
Testujemy, testujemy.
Let's go. Nie. Nie, zamknięte.
Ile jeszcze?
No 3 minuty miały być! Chyba że jak zginęliśmy, to już dupa. No nie, no niemożliwe.
No.
O Jezu, idzie. Świnior tu idzie. Yep.
To nie diabeł? Ten
To jest
Nie wiem, wygląda
czerwony?
świnia i diabeł.
jak świnior.
Mhm. Kółeczkujmy go, kółeczkujmy go.
Kółeczka, kółeczka. O, zbloczył się, dobra.
Utknął.
No ile jeszcze? Daleko jeszcze?
Escape!
O, escape!
Escape! Ej, tylko że...
Okej.
Dobra, zniknął.
Okej.
O, jest forest! <laughs>
O! A propos Forestu.
O, nareszcie!
Oh my god.
Doczekaliśmy się.
Oh my god. Oh my god, man.
Oh my god. Oh my god.
O!
Czyżby koniec?
Jest!
Czyśmy uciekli?
Jest! Udało się!
Powiedzcie, że to koniec. Co jest?
O, the end. You escaped the Aurora Forest. Nice! Nice!
Ej!
A ja mam takie...
Thank you!
Secrets found 2 na 3.
Aha, tu.
Ale nie, podobała mi się
Aj, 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 aj.
O, bo ja krokodylkę znalazłem.
ta mapka. To był taki miks w starych mapek z tymi nowoczesnymi, że faktycznie coś nas goniło,
No?
Skrypty plus stare jumpscary.
plus te jumpscary 2D, to fajnie się komponowało według mnie akurat.
Tak.
Tak.
Zarąbiste, zarąbiste.
No.
Moja ocena to Act Dance. To był Garry's Modzik, jak macie jakieś jeszcze fajne mapki, podsyłajcie nazwy, a my zobaczymy. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się.
Trzymajcie się,
Nara!
Nara!
sia!